Dzień dobry, Płaziński Krzysztof, organizator turnieju siódmego turnieju mikstów plażowych w Krzeszowicach. W tym roku z uwagi na nieprzychylne prognozy meteorologiczne zgłosiło się jedenaście drużyn. Rozlosowaliśmy je dzisiaj rano i rozegrały mecze systemem brazylijskim. W sumie osiemnaście meczy w turnieju. Aktualnie jest walka o półfinał. Jeszcze także, także szesnasty mecz tutaj za mną, jeszcze dwa przed nami, dwa półfinały i mecz o trzecie miejsce, o pierwsze miejsce. Ogólnie jak co roku bardzo sympatycznie, fajna zabawa i bardzo wysoki poziom sportowy. Zwycięzcy otrzymają piłki Mikasa plażowe. Także zapraszamy, już, już teraz zapraszamy za rok i mamy nadzieję, że, że pogoda się bardziej uda i że frekwencja bardziej dopisze. A na razie dobra zabawa i dziękuję ślicznie za uwagę.
A i nie podnieśliśmy od razu, nie? Bo odlecimy. Czyli co, na pół?